Stawiamy dekoracje, montujemy, demontujemy, yy, robimy to, co nam każą, no. Przede wszystkim, no. Mamy, to zależy też od spektaklu, nie? Jest dziewięć, jedenaście kontenerów.
jedenaście kontenerów.
jedenaście takich kontenerów, to one wyglądają jak, y, jak mały garaż, o, dajmy na to.
Wnętrza garażu.
Drzwi od garażu na ten, to jest dosyć ciężkie, waży na, musimy to podnosić na sztankietach, bo nawet w sześciu ludzi nie dajemy radę tego podnieść. Musimy to na sztankietach, mocujemy to. Jest jedenaście takich wielkich garaży, na których później aktorzy y, grają. Jest to no, dosyć skomplikowane, no i jedna z najcięższych dekoracji w tym teatrze. No. Bo trzeba by poświęcić cały dzień, żeby to postawić, no ale to jest praktycznie niewykonalne, bo to zmęczenie i inne rzeczy. Dlatego dwa dni musimy to robić. I jakbyśmy sobie pozwolili na jakąś chwilę tam nieuwagi czy czegoś, no to, to wiązałoby się to z, delikatnie z, z kalectwem, no. <laughs> Mogłoby kogoś tam uszkodzić. Dlatego my nie możemy sobie pozwolić na takie rzeczy. No, no, my jesteśmy chyba jedynymi poszkodowanymi ludźmi, którzy... Chociaż my to znamy od kulis, no, poszczególne sceny, wszystko wiemy, jak to się tworzy, robi, ale no, nie mamy szans obejrzeć tego, co, co zrobiliśmy.
Ja generalnie w tym spektaklu gram. Najpierw wyciągamy spod prysznica wariata, wiążemy go w, kaf- w kaftan bezpieczeństwa, potem biegamy po widowni za wariatami, ganiamy, łapiemy, także ale to jest jeden z obowiązków, które my wykonujemy w razie potrzeby statystowania w spektaklu.
Po scenie. Tak, no to też jest niezłe.
Jak się pracuje parę lat za kulisami, to jest kontakt.
Parę lat doświadczenia i to wszystko znika. Tak, no mamy dystans do aktorów też, no bo my... To są ludzie znani w większości, nie? Na przykład y, w dniu premiery pan Stasiu Brudny, który jest no, no, niesamowity człowiek, przyszedł, wycałował nas, powiedział, że, że, że jesteśmy no, debeściakami na, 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 na skalę tego teatru. Powiedział, że jeszcze nigdzie, nigdy dobrze mu się tak nie współpracowało jak z nami. No i to było tak super, tak, tak na ten, że... O, dzień dobry. Krzysztof Majchrzak. Też. Przepraszam bardzo.